Dziś przychodzę do Was z przepisem na pyszny domowy chlebuś. dwadzieścia pięć gramów drożdży rozkruszamy. Dodajemy jedną łyżkę cukru i mieszamy, aż drożdże zrobią się płynne. Dolewamy pięćset mililitrów letniej wody, dwie łyżeczki soli, mieszamy. Dodajemy siedemset pięćdziesiąt gramów mąki, można dodać osiemset, jeżeli robimy pierwszy raz, ponieważ ciasto jest dość rzadkie. Dwie łyżki oleju bądź oliwy z oliwek i wyrabiamy ciasto. Ciasto przykrywamy ściereczką, odstawiamy na jedną godzinę do wyrośnięcia. Piekarnik ustawiamy na dwieście dwadzieścia stopni z termoobiegiem. Do środka wkładamy naczynie, w którym będziemy piec chlebuś. Może być to brytwanka bądź naczynie żaroodporne. Na opruszoną mąką stolnicę wykładamy nasze ciasto i formujemy bochenek. Staramy się to zrobić w taki sposób, aby jak najmniej mąki wtłoczyć do środka. Chlebuś przerzucamy do naczynia nagrzanego na dwieście dwadzieścia stopni, przykrywamy i wkładamy do piekarnika. Pieczemy w dwustu stopniach najpierw pół godziny, po pół godzinie zdejmujemy pokrywkę i pieczemy kolejne dwadzieścia minut. Chlebuś gotowy. Pyszny, domowy, z chrupiącą skórką, mięciutki w środku, aż chciałoby się schrupać. Mam nadzieję, że przekonałam Was do upieczenia domowego chlebka. Zapraszam do subskrypcji. Smacznego!